Cześć moi drodzy, dzisiaj nietypowo z naszego tarasu, balkoniku, czy tam jak zwał, tak zwał. Do rzeczy, moi drodzy, czy można uprawiać brzoskwinie? Czy jest to w ogóle, czy ma to jakiś sens? Myślę, że warto spróbować. Czy ma sens, zobaczymy. Taka odmiana karłowa, już się pojawiają te odmiany karłowe, nie tylko jabłoni, gruszy czy śliw, ale również i zobaczcie, jest nawet brzoskwinia karłowa. Honey Red się nazywa, tu troszkę ostrość ciężko zebrać. Odmiana karłowa, tak, wyraźnie napisane. No i cóż, o takich też ładnych, ozdobnych liściach czerwonych. Owoce, zobaczcie, małe drzewko ma, no powinienem je przebrać. Ale no szkoda mi tych kilku brzoskwinek, ładnie rosną, więc na razie zostawię. Jak któraś będzie za gęsto, to po prostu przerzedzę, a na razie niech sobie rosną. Miejsce, stanowisko, no troszkę na tym balkonie, czy tak jak u nas na tej na pergoli troszkę jest wietrznie, więc będę musiał coś pokombinować, żeby te ograniczyć tutaj po prostu wiatry, tak, bo to na brzoskwinie bardzo niekorzystnie będzie wpływało, ale myślę, że fajnie takie drzewko sobie posadzić, czymś się cieszyć na tym balkonie, nie tylko jakieś tam poziomeczki, ale również właśnie drzewka, także nie tylko brzoskwinie, ale możecie spróbować inne kolumnowe odmiany, które właśnie sprawdzą się, bądź nie. Piszcie w komentarzach, czy już może sadziliście brzoskwinie na balkonie, czy jednak odradzacie, a jeśli odradzacie, to napiszcie dlaczego, czy może po prostu nie przeżyją zimy. Będziemy kombinować coś zimą z nią zrobić, żeby tutaj właśnie nam nie przemarzła. Może jakąś doniczkę taką odporną na przymrozek. Na razie jest tak, posadzę do większej. I tak to właśnie wygląda. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy pomysł warty naśladowania, czy raczej jakiś taki wybryk pana Krzyśka. Cześć!